Szwajcar płakał, jak sprzedawał. A tak realnie to po takie auto się wybraliśmy. To nie, obejrzałem ich 7 czy 8 dla klienta. I naprawdę to nie jest najmniejszym przebiegiem, ani najnowsze i od pierwszego właściciela, tylko okazało się najładniejszym autem. Auto z trzeciej czy czwartej ręki. Czwartej. Bez pełnej historii Audi, miało oczywiście gdzieś serwisowanie, ale auto jest naprawdę piękne. Skrzynia, silnik, wszystko jest dziewicze. Auto jest w pneumatyce, naprawdę na dobrym wyposażeniu, ma wszystko, oprócz webasto i szyberdachu. Dwa komplety pięknych kół. Naprawdę zadbane, elektryczną klapę i to wszystko. I to nie jest prawda, że Szwajcara od pierwszego to ładna sztuka zawsze jest, bo niestety nie. A to autko i od spodu, od tego nie ma żadnych najmniejszych wycieków, nie jest zniszczone i jest zadbane. Jeszcze olej w skrzyni.